Hej, sprzedaję właśnie złomik z ostatniego magnesu. I troszeczkę jeszcze uzbierało się puszek i innego złomiku. Zobaczymy, co z tego będzie. I lecimy na kolejny magnes. Hej! No i proszę Państwa, 27 zł. Miałem 25 kg cienkiego i kilogram puszek. Tak to wygląda. Dobra kasa. Dzięki bardzo. Mam jeszcze 17 butelek i lecę je spieniężyć. No i mamy 8,50. Co by za to kupić? Może się przefarbuje. No nie. Siemanko, witam Was. Chyba to będzie już ostatni odcinek z wakacji, z jeziora. Na 90%. Także wchodzę do wody i liczę na pełnego wiadernego. Piękna sprawa. Zaczynamy. Ale to jest super. Gdzie by tu wybrać pierwsze zanurzenie? Widać wszystko, co na dnie leży. Znaczy kamienie. Ale pod tymi kamieniami i lekką warstwą mułu coś się kryje jeszcze oprócz tego. A może gdzieś tutaj zaczniemy przygodę. Już się tam kotłuje, już się kotłuje. Na pierwszy rzut oka nie wygląda to tak właśnie źle. No dobra. Wyjmujemy. Nie jest źle, ale już jak widzicie piękny gwoździk jest. Piękny gwoździk jest. I chrust. No, robi się dobrze, robi się dobrze. Nie jestem wcale zdziwiony. Odkładam te grubsze tutaj na bok. O! Piękna śruba. I co tu jeszcze? Jeszcze jedna jakaś taka. Gwoździe to wiadomo. Piękność.
Jak widać, dużo kółeczek wpadło, wszelakich rozmiarów. To jest dość grube, to jest fajne, duże. Jakiś gwozdyk też ładny. Na pchlitarg. No, jest tego gruziku trochę. Świeży urobek. Ten jest porządny. Ten jest porządny gwóźdź. No, trafiłem na miejsce, gdzie same grubasy prawie były. Taka wielka śruba z nakrętką. Oby takich więcej. Tutaj coś takiego. Też fajne. No, trochę kątownika. I jeszcze. Och, jaki gwóźdź. Pięknie. Przy rowerku wodnym też wychodzi mnóstwo rupieci. Kątownik. O, patrzcie, jaki gwóźdź. Gwóźdź jak J, jak Jacob. I proszę Państwa, o, July. Jacob July, subskrybujcie mój kanał. <laughs> Strach się bać. Proszę bardzo, znów pełny magnes. A tutaj poodczepiałem troszeczkę fantów. No i tak, mamy śrubę grubą, gwoździ kilka, kwadraciaków. Kolejna śruba. Jest i gwóźdź kolejowy, tylko bez główki. Ale ostatni odcinek to był tutaj aż 9 gwoździ wyłowiłem. Jakaś taka sztabka. Kolejny gwóźdź piękny, prościutki. No i fancik na razie największy, czyli od rusztu. Jest gruby złomik. Jest piękny złomik. Ach, <laughs> no, powychodziło znowu podkładka kwadratowa, gwóźdź, jeden, drugi bolec, nakrętka, jakaś skorupa, blaszka. Tutaj śruba jeszcze fajna. Mamy szyld jakiś stary. Znowu kawałek skorupy, no i fajny fancik. Spójrzcie, taka mała łapka. Mały taki łomik. Ktoś chyba z gwoździa sobie zrobił, ale nie jestem pewien. No fajny fancik. Ha. Patrzcie, ile już tutaj mam tego. Troszkę mam. Tutaj suszą się te grubsze rzeczy. Ale fancik. <laughs> Oczywiście zostawiam go. O, patrzcie tutaj. Nieźle. Nieźle się tutaj znowu obłowiłem. Coś takiego wyszło.
Kotwa. Jedna kotwa. Druga. Szpikulce ostre. Trzeba uważać. I taki krążek. Dźwięczy złomik. Piękny nicik znowu. Grzybek. Mam tutaj jakąś grzybnię. O, panie. Pięknie się nałapało. Pięknie się nałapało. Co tu my mamy? Jakiś taki hak. Fajny. Śruba, wiadomo. Gwóźdź. Też wiadomo. Jest kolejny grzybek. O! Mówiłem, że grzybnia. Fajna kwadratowa podkładka. Same pyszności. Mocne przyczepienie różnych delikwentów. Ha! Tutaj mamy coś porządnego, śruba taka. I jakiś bolec. Ła. Nakrętka duża też. Ale tutaj mamy gwóźdź programu, czyli gwóźdź kolejowy. Całkiem zdrowy. Pięknie to się wszystko tu przyczepiło. Jakiś bolec jeszcze tutaj jest chyba. Ach. Nie chce się odkleić. Ale piękny bolec. Dobrze mówiliście, żebym tu wrócił. <laughs> Braciszki grzybki. Jeden na drugim urósł. No zdarza się, jak najbardziej. <laughs> Pozdrawiam was wszystkich, widzów moich. Wybaczcie, że mam mało czasu na odpowiadanie na komentarze. No ale są różne obowiązki jeszcze inne. Oprócz YouTube'a. Wiadomo. O, jest piękny grzybek. I kolejna dawka złomiku. <laughs> I proszę Państwa, znowu mamy kły guźca. A to co? Jakaś baryłka. Fajna. O, ten taki pęknięty trochę, ale ten fajny. I wpadłem na pomysł, że te gwoździki takie są ładne, fajne. Robię konkurs. Żeby wygrać takiego gwoździa pięknego, wyłowionego tutaj z Mazurskiego jeziora, piszcie w komentarzach gwóźdź. A ja wylosuję w niedzielę W niedzielę wylosuję zwycięzcę takiego gwoździa. Wyślę go. Piszcie gwóźdź, subskrybujcie mój kanał, łapka w górę i konkursik na takiego gwoździa kolejowego z jeziora. Fajny konkurs? Nic nie możecie stracić, jedynie zyskać taki artefakt. Idę tu na brzeg, bo wytargałem znowu grubasów samych. O! Proszę Państwa, przepiękna rzecz, której nie zezłomuję. To taki gwoździoprzecinak. Przyda się na pewno w gospodarstwie u nas. Już mam taki na pewno, kiedyś jak łowiłem, to gdzieś tam nam służy. No poza tym jeszcze jest oczywiście gwóźdź, śruba i tutaj jeszcze cała masa gadżetów. O, jakaś blacha. Hej, blacha! Jest gwóźdź i proszę Państwa, ja też sobie taki jeden gwóźdź na pamiątkę wezmę. Mimo że też łowiłem takie u siebie, ale pamiątka z Mazur. Jaka może być lepsza, jak nie taki gwóźdź? No, chyba że ktoś woli grzybka. No i kwadraciaki piękne. Żal opuszczać, no ale kiedyś trzeba wrócić. Ale tutaj też wrócę na pewno. Tu różne różności. Gwoździ już mam 5 kompletnych, bo jeden był taki ułamany. Czyli jeden z tych gwoździ, o ten, leci do kogoś na konkurs. Tego sobie zabieram, bo jest taki prościutki. Tutaj jeszcze parę takich złomików teraz wyszło. I coś takiego, fajna rzecz. Jakiś wkręt tutaj jest, ale na końcu można na przykład linę przywiązać. Może od łodzi to jest jakiś właśnie element bardzo fajny. Zostawiam sobie też. O, te rzeczy zostawiam. Lubię odgłos pociągu, który niesie się tutaj po wodzie. Jedno z ostatnich już zanurzeń. Zobaczymy, co wyjdzie. O, pięknie. Tradycyjnie pięknie wychodzi.
O, proszę Państwa, pięknie coś wyszło. Ale sztaba. Ach, super. No nie no. Żal odchodzić stąd. Co to jest? Patrzcie na to. Wygląda jak od tłuczka do mięsa. Tylko tak by się odcięło. Chyba że nasadzone było na drewniany tutaj taki klocek. Jest taka możliwość. Kolejna śruba piękna. Wkręt taki bardziej. I kawałek fajerki. Jeszcze nawet jest. Mega. Coś dużego idzie. Coś dużego, pięknie. Jak taki ciężar się czuje. Super uczucie. O ja cię. Jaka płyta, nie jedna, dwa, trzy. Trzy rzeczy. Ja cię nie mogę. Zaraz wracam. No nieźle. Nieźle tu się dzieje. Taka podkładka to jest. Ja, to jest podkładka. Tu są dziury na gwoździe. O, nie będę hałasował. Ale tak to wygląda. Mega. Poza tym jeszcze wyszło kilka innych rzeczy. Coś takiego też grube. Jakaś stopka. I takie coś piękne. I grzybek. Oj, fajną rzecz znalazłem teraz. Numerek 5. Chyba miedziany. Schodzi tutaj ta patynka. Na kółeczku się przyłapało. Fajne. Jakiś numerek może narzędziowy, może od jakiejś szafki. Nie wiadomo. Fajnie, że się złapało coś takiego. Oprócz tego znajome wam rzeczy już. Ładna śruba, kawałek gwoździa. Kolejne fanciki. I taki gwóźdź. I sprawdźmy, czy ten gwóźdź będzie pasował do tej podkładki. Myślę, żeby pasował. Gdyby nie był oblepiony. A musi być także. O, patrzcie, pięknie. Pięknie pasuje. Piękna rzecz. Drugi. Pięknie też wszedł. Rekonstrukcja taka, można powiedzieć. Jak znajdę trzeciego takiego prostego, to uzupełnię tutaj brak.
Dobra, teraz to już naprawdę kończę. Takim piękną rzeczą, wkrętem takim, śrubą. Taka śruba piękna, na koniec jeszcze mi wyszła. Haha. No i oprócz tego jeszcze cały magnes złomiszczy. Tutaj jeszcze mamy piękną nakrętkę wielką, wielkiego nita. Tu chyba jakiś przecinaczek mały mógłby być. Gwoździki ładne. No a tutaj nie udało mi się złowić gwoździa kolejnego, takiego, żeby był prosty, ale skompletowałem podkładkę na trzech gwoździkach, jeden krzywy. Ale tak to wyglądało. No potężnie przybite. Potężna broń. Zostawiam sobie tutaj ją na pamiątkę. Niech nabierze mocy urzędowej i się zastanowię, co z nią zrobić. Na razie niech artefakt zostaje. No, wiadro prawie całe, ale jak to dosypię, to będzie całe. I jeszcze tutaj mam ostatni rzut, to był. Jeszcze taki piękny gwóźdź wyszedł. Ledwo udźwignąłem. Ledwo to udźwignąłem, masakra. Uff. Bonusowy rzut. Co by mi za lekko nie było. I proszę bardzo, dokładamy jeszcze to do wiadra. Ulala. Nie no, tu 40 kilo jest 100%. O, gdybym miał wózek, to bym go nie zmieścił do samochodu. No niestety. Coś za coś. Oko poszukiwacza nigdy nie zawiedzie. Coś tu połyskuje. Całe 10 groszy. Proszę. Dotargałem to diabelstwo. Oprócz tego będę miał jeszcze tutaj trochę złomiku grubego, co nie sprzedałem wcześniej. Co kankę złowiłem. Sprzedałem cienki tylko, a ten gruby dołączam do tego. Aluminiową drabinkę rozwaloną i ten pręt. Widzimy się na złomowisku na podsumowaniu. No, proszę Państwa, 56 zł dzisiaj nie w kij dmuchał i cukiereczka jeszcze dostałem. 45 było grubego, 45 kg po złotówce i dwa 2,3 było aluminium. Także super, dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się taki odcinek podobał. Do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.